Witajcie, drodzy seniorzy. Wyobraźcie sobie, od teraz cała wasza emerytura trafia na wasze konto bez ani grosza potrącanego z podatków. Zgadza się, dobrze słyszeliście. ZUS właśnie zatwierdził rewolucyjną zmianę, która ma odmienić życie każdego emeryta w Polsce. W tym filmie dokładnie wyjaśnimy, jak to działa, kto się kwalifikuje i co musicie zrobić, aby cieszyć się większą ilością pieniędzy w kieszeni każdego miesiąca. Gotowi na finansową rewolucję? Zaczynajmy. Czy wiecie, że przeciętny polski emeryt traci z powodu podatków nawet 20% swojej emerytury? To tysiące złotych rocznie, pieniądze, które można by przeznaczyć na leki, długo wyczekiwane wakacje lub proste przyjemności, takie jak prezenty dla wnuków. Ale teraz to wszystko się zmieni. Od stycznia 2025 roku emeryci mogą otrzymywać 100% swojej emerytury całkowicie wolne od podatku. To nie jest chwilowa ulga ani bonus dla wybranych. To ogólnokrajowe prawo, które będzie obowiązywać każdego emeryta. To historyczna zmiana, pierwsza tego typu od dziesięcioleci, która może znacząco zwiększyć budżet domowy. Ale to nie wszystko. Podzielimy się z wami również inspirującą historią pani Haliny, 72-letniej emerytki z Krakowa, która dzięki nowej ustawie zyskała dodatkowe 500 zł miesięcznie. Teraz w końcu planuje wymarzoną podróż nad morze. Przeprowadzimy Was przez proces sprawdzania, czy kwalifikujecie się do otrzymania zasiłku i przedstawimy kilka sprytnych i praktycznych sposobów na optymalne wykorzystanie tych dodatkowych pieniędzy. Czy wiecie, że możecie nawet obniżyć rachunki, inwestując w proste rzeczy, takie jak cyfrowy termostat? To nie tylko teoria, to wiedza, która może realnie odmienić wasze życie. Zostańcie z nami, a dowiecie się, jak w pełni wykorzystać tę nową szansę i cieszyć się emeryturą bez stresu finansowego. Jeśli ten temat jest dla Was ważny, dajcie łapkę w górę, motywuje nas to do tworzenia kolejnych, przydatnych treści. Subskrybujcie i oglądajcie do końca, bo mamy dla Was jeszcze więcej praktycznych porad. A teraz usiądź wygodnie i rozsiądź się wygodnie, bo zagłębiamy się w szczegóły tej niesamowitej zmiany, która sprawia, że emerytura w Polsce jest bardziej przyjazna seniorom niż kiedykolwiek wcześniej. Co właściwie oznacza stwierdzenie, że Twoja emerytura jest teraz wolna od podatku? Od 1 stycznia 2025 roku rząd wprowadził ustawę całkowicie znoszącą podatek dochodowy od wszystkich świadczeń emerytalnych. Nie jest to kampania promocyjna ani tymczasowe zwolnienie. Ma charakter stały, prawnie wiążący i dotyczy każdego emeryta, niezależnie od wysokości emerytury i stażu pracy. Wyobraź sobie, co miesiąc cała kwota Twojej emerytury jest wpłacana na Twoje konto, bez żadnych potrąceń. Dla wielu będzie to oznaczać setki dodatkowych złotych miesięcznie, które można wydać na codzienne potrzeby, drobne przyjemności, a nawet odłożyć na przyszłość. Ale jak doszło do takiej zmiany? Wszystko zaczęło się od lat debaty publicznej na temat obciążeń podatkowych emerytów i tego, jak niesprawiedliwy wydawał się system wobec tych, którzy przepracowali dekady. Organizacje takie jak Krajowy Związek Emerytów i Rencistów od lat domagały się reformy podatkowej. W końcu ich głos został wysłuchany.
Ta ustawa jest wynikiem silnej presji społecznej i zmiany priorytetów rządu. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością i warto to uczcić. Zanim przejdziemy do szczegółów dotyczących korzystania z tej ustawy, opowiem o panu Tadeuszu, 68-letnim emerytu z Wrocławia. Całe życie pracował jako mechanik i otrzymywał 2800 zł miesięcznie emerytury. Po opodatkowaniu jednak do domu zostało mu tylko około 2300 zł. Ta różnica 500 zł oznaczała, że musiał stale szukać oszczędności, rezygnując z wizyt w kawiarniach i kupując wnukom prezenty urodzinowe. Kiedy po raz pierwszy usłyszał o nowej ustawie, był sceptyczny. Myślałem, że to kolejny chwyt marketingowy, powiedział mi ze śmiechem. Ale po telefonie do ZUS-u i potwierdzeniu zmian dowiedział się, że będzie otrzymywał brakujące 500 zł miesięcznie. Teraz planuje wyremontować łazienkę i w końcu wybrać się na krótki urlop do Zakopanego, o czym marzył od lat. Jego historia pokazuje, że nie chodzi tylko o liczby, ale o jakość życia. A co najlepsze? Nie jest sam. Takie historie pojawiają się teraz w całej Polsce. Jak więc możesz mieć pewność, że twoja emerytura będzie również wolna od podatku? To prostsze, niż mogłoby się wydawać. Nie musisz wypełniać skomplikowanych formularzy ani biegać od jednego urzędu do drugiego. ZUS automatycznie dostosuje wysokość świadczeń emerytalnych do nowych przepisów. Oznacza to, że twoja pierwsza wypłata emerytury w 2025 roku powinna dotrzeć w pełnej wysokości. Ważne jest jednak, aby upewnić się, że twoje dane są aktualne. Mam na myśli numer konta bankowego, adres, wszystko, czego ZUS może potrzebować, aby się z tobą skontaktować. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ jeśli ZUS będzie wysyłał ci powiadomienia, a twoje dane będą nieprawidłowe, możesz coś przegapić. Możesz sprawdzić i zaktualizować swoje dane, dzwoniąc na infolinię pod numer 22 560 16 00 lub logując się na swoje konto na platformie PUE. Jeśli jeszcze nie założyłeś tam konta, teraz jest idealny moment. To twój osobisty panel do wszystkich spraw związanych z emeryturą. Możesz sprawdzić, ile otrzymujesz, jakie składki zostały wpłacone na przestrzeni lat, a nawet ubiegać się o inne świadczenia. Porozmawiajmy jednak o tym, co zrobić z tymi dodatkowymi pieniędzmi, które pojawią się na twoim koncie. To było główne pytanie pani Krystyny, 70-letniej emerytki z Poznania, która skontaktowała się z nami po obejrzeniu jednego z naszych poprzednich filmów. Była zachwycona nowym prawem, ale jednocześnie czuła się przytłoczona. Od lat oszczędzam każdy grosz, powiedziała. Nie wiem, jak mądrze wykorzystać te pieniądze. To uczucie jest niezwykle powszechne wśród emerytów, więc pozwól, że podzielę się kilkoma praktycznymi pomysłami, które cię zainspirują.
Zacznij od zastanowienia się nad swoimi codziennymi potrzebami. Może czas wymienić stare łóżko na wygodniejsze, które pozwoli ci lepiej spać. Albo zainwestuj w produkty spożywcze wyższej jakości, świeże owoce i warzywa, które dodadzą ci energii. Nie musisz robić żadnych ekstrawaganckich zakupów. Nawet drobne zmiany, takie jak lepsza lampka do czytania czy para wygodnych butów do chodzenia, mogą mieć realne znaczenie. A jeśli czujesz, że masz już wszystko, czego potrzebujesz, rozważ oszczędzanie na przyszłe wydatki. Założenie konta oszczędnościowego lub lokaty terminowej w banku może pomóc uchronić cię przed nieoczekiwanymi wydatkami, takimi jak naprawy samochodu czy rachunki medyczne. Innym świetnym sposobem na wykorzystanie tych pieniędzy jest inwestowanie w zdrowie. Wiem, że może to brzmieć jak banał, ale zdrowie to twoja niezależność i radość na emeryturze. Z dodatkowymi pieniędzmi możesz pozwolić sobie na prywatną konsultację lekarską u lekarza specjalizującego się w opiece nad osobami starszymi, a nawet zapisać się na zajęcia fitness, takie jak joga czy aqua aerobik. Czy wiesz, że nawet lekka aktywność fizyczna może zmniejszyć ryzyko chorób serca o 30%? To fakt potwierdzony przez Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego. Pamiętasz panią Halinę z wcześniejszych zajęć? Zapisała się na zajęcia taneczne dla seniorów i powiedziała mi, czuję się o 20 lat młodziej. Zaśmiała się, mówiąc, że teraz tańczy walca z panem Zenkiem, a jej wnuki nie mogą uwierzyć, ile ma energii. Takie historie budują, prawda? Pokazują, że emerytura to nie siedzenie na krześle, ale odkrywanie nowych pasji i cieszenie się życiem. Porozmawiajmy teraz o tym, jak nowe prawo może wpłynąć na twoje codzienne życie. Dla wielu seniorów dodatkowe pieniądze oznaczają większy komfort. Weźmy na przykład rachunki za media. Czy wiesz, że ceny prądu w Polsce wzrosły o prawie 40% w ciągu ostatnich 5 lat? To ogromne obciążenie dla budżetu emeryta. Dzięki emeryturom wolnym od podatku możesz wreszcie pozwolić sobie na modernizację, która obniży twoje miesięczne wydatki. Nawet coś tak prostego, jak wymiana żarówek na LED, może obniżyć rachunek za prąd o 15-20. Możesz też rozważyć instalację inteligentnego termostatu, aby efektywniej zarządzać ogrzewaniem. Pani Maria z Gdańska, którą poznałam na warsztatach dla seniorów, kupiła termostat i powiedziała, że jej rachunek za gaz spadł o 200 zł w sezonie grzewczym. To tak, jakby ktoś dał mi te pieniądze za darmo, śmiała się. Te drobne zmiany mogą mieć ogromne znaczenie. Ale to nowe prawo nie dotyczy tylko pieniędzy, chodzi o przywrócenie godności i spokoju ducha. Wielu seniorów, z którymi rozmawiałam, mówiło mi, że podatki dają im poczucie, że rząd odbiera im to, na co tak ciężko pracowali. Pracowałam 40 lat, a potem musiałam oddać część emerytury, narzekała pani Zofia z Warszawy. Teraz, bez podatków, seniorzy czują, że ich wkład jest wreszcie szanowany. To ważne nie tylko dla portfela, ale i dla dobrego samopoczucia. Wyobraź sobie satysfakcję z otwarcia wyciągu bankowego i zobaczenia pełnej kwoty emerytury bez żadnych potrąceń.
To poczucie sprawiedliwości i bezpieczeństwa to coś, na co wszyscy zasługujemy na emeryturze. Chciałabym poruszyć jeszcze jeden temat, jak to nowe prawo może wzmocnić relacje z rodziną. Może to zabrzmieć zaskakująco, ale dodatkowe pieniądze mogą pomóc w nawiązaniu bliższych relacji z bliskimi. Może zaprosisz wnuki na lody, zorganizujesz rodzinny obiad lub wręczysz dzieciom drobny upominek na ważny dla nich projekt. Te gesty nie tylko przynoszą radość, ale także pokazują, że emerytura to czas dzielenia się miłością i doświadczeniem. Pani Elżbieta z Katowic opowiedziała mi, jak kupiła wnuczce zestaw do rysowania, ponieważ zauważyła, że dziewczynka uwielbia rysować. To był taki drobny prezent, powiedziała ze łzami w oczach, ale widok jej uśmiechu był bezcenny. Takie chwile tworzą wspomnienia, które pozostają na całe życie. Możesz się teraz zastanawiać, czy ta ustawa zostanie z nami na stałe, czy będzie tylko chwilową ulgą, która może zniknąć za rok lub dwa. To bardzo uzasadniona obawa. Według oficjalnych informacji ustawa została wprowadzona jako trwała reforma, a rząd zapewnia, że jest częścią szerszej strategii wsparcia seniorów. Mimo to warto być na bieżąco. Polecam regularne sprawdzanie strony internetowej ZUS lub subskrypcję newslettera Ministerstwa Rodziny i Polityki Społecznej. To świetny sposób na otrzymywanie aktualności prosto do skrzynki odbiorczej. A jeśli masz jakiekolwiek pytania lub wątpliwości, nie wahaj się pytać. Pracownicy ZUS służą pomocą, a ich infolinia jest przyjazna dla seniorów. Pamiętajmy, to ogromny krok naprzód. Może nie rozwiąże wszystkich problemów, ale dowodzi, że Twój głos jest słyszany, Twoje potrzeby są doceniane, a Twój wkład szanowany. Niezależnie od tego, czy zdecydujesz się wydać dodatkowe pieniądze, zaoszczędzić je, zainwestować w zdrowie, czy wesprzeć rodzinę, wiedz, że ta zmiana jest dla Ciebie. Jesteśmy tu, aby wspierać się na każdym kroku. Jeśli ten film Ci pomógł, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i podziel się nim z innymi seniorami, bo wiedza to potęga, a razem możemy więcej.